Dzień dobry. Zbliżamy się do końca podręcznika. Dzisiaj temat przedostatni. Jest to Jan Paweł drugi, papież pielgrzym. Oczywiście będę mówił też o innych ważnych Polakach i nie tylko z Kościoła. Oglądamy. Jan Paweł drugi są to imiona, jakie Karol Wojtyła przyjął podczas wyboru jego osoby na funkcję papieża. Papież jest takim szefem wszystkich szefów w Kościele katolickim. On, jako Karol Wojtyła, przed objęciem właśnie pontyfikatu, czyli okresu urządzania papieskiego, również miał, powiedzmy, że no, duże tam przejścia po drodze. Nie będę wchodził w szczegóły, ponieważ on w trakcie, e, powiedzmy, że wojny podjął naukę na uniwersytecie takim tajnym, studiował on teologię, czyli naukę o Bogu. Później przejmuje on święcenia kapłańskie, wyjeżdża do Rzymu, tam dalej się uczy, uzyskuje tytuł doktora, wraca do Polski, zostaje biskupem, a następnie arcybiskupem krakowskim. Arcybiskup to jest jeden z najwyższych urzędników kościelnych w Polsce. Ale najwyższy jest prymas, a prymasem wówczas był Stefan Wyszyński. Człowiek, który będzie zwierzchnikiem całego Kościoła polskiego, czyli będzie szefem wszystkich szefów, ale w Polsce. Bo szef wszystkich szefów na całym świecie, w Kościele katolickim, to papież. I Stefan Wyszyński będzie ciężko doświadczony przez komunistów, będzie więziony, później wychodzi z tego więzienia i dalej będzie jedną z najważniejszych osób w polskim kościele. Nazwany został prymasem tysiąclecia. Wracamy do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego. Wówczas Jan Paweł drugi podczas konklawe, czyli to jest taki zbiór różnych kardynałów, wysokich, bardzo wysokich urzędników kościelnych, którzy wybierają następnego szefa wszystkich szefów, czyli papieża. I kiedy wybierają takiego nowego papieża, podczas głosowania wewnętrznego nad kaplicą sykstyńską w Rzymie unosi się biały dym. Ludzie wiedzą, że oho, wybrali nowego papieża. I tym papieżem był wówczas pierwszy, jedyny Polak i pierwszy nie Włoch od wielu, wielu lat. Od właściwie to piętnastego wieku wszyscy papieże pochodzili z ziem włoskich. Teraz będziemy mieli pierwszego spoza tych ziem i nie ostatniego, bo później będziemy mieli Niemca, aktualnie mamy Argentyńczyka, więc generalnie jest bardzo, bardzo dużo takich, powiedzmy, że szczegółów, o których tutaj nie będę mówił, ponieważ ważne jest to, że wybór samego Jana Pawła drugiego jako Polaka na papieża bardzo mocno wpłynął na Polaków uciśniętych przez komunistów w trakcie okresu P R L u. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym, czyli rok po objęciu pontyfikatu papieskiego, przybywa on do Polski z pierwszą pielgrzymką. To była bardzo ważna pielgrzymka. Jeżeli chodzi o Polaków, to oni byli cały czas przez tych komunistów ucieśniani. Komuniści robili wszystko, żeby tylko nie pozwolić, żeby Polakom na to, żeby ten papież był ważniejszy niż tamtejszy w P R L u najwyższy urzędnik, czyli pierwszy sekretarz. Więc utrudniali Polakom jak mogli, ale Polacy i tak z chęcią stawiali się w miejsca, w które przyjeżdżał Jan Paweł drugi. Mówimy tutaj o milionowych, właściwie, że em, takich zgromadzeniach Polaków, którzy chcieli zobaczyć papieża Polaka. To było bardzo istotne z tego punktu widzenia, że był on dla Polaków taką, no, motywacją do dalszego działania. W tym czasie pierwsze kroki na takiej politycznej arenie jako wróg komunistów stawiał Lech Wałęsa, o którym będę mówił na lekcji następnej, który również z tym papieżem trzymał bardzo blisko i w sumie można powiedzieć, że chyba nawet byli przyjaciółmi. Mówię chyba, bo tutaj różnie do tego podchodzimy. Natomiast co jest istotne? Istotne jest to, że Jan Paweł drugi będzie w sercach Polaków bardzo ważnym człowiekiem przez kolejne lata. Jego okres rządów, czyli pontyfikatu jako papieża będzie wynosił dwadzieścia siedem lat i zostaje on po drodze doświadczony przez zamach, który miał miejsce w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym. Przeżył ten zamach oczywiście, ponieważ finalnie umiera on w dwa tysiące piątym roku. Mówię oczywiście o Janie Pawle drugim. I na tym kończymy lekcję. Dziękuję i do widzenia.